Proszę bardzo.
Dobrze. Pytanie jest takie. Z tego, co pan mówił, wnioskuję, że jesteśmy no, zarządzani przez agenturę różnych krajów, ale postuluje pan, żeby puścić świeżą krew, niezależną, jak się domyślam, taką propolską. Pytanie po co? Skoro za chwilę nam zrobią przewrot, jeszcze wojnę domową i to wszystko się roz...
Może im się nie uda.
To może im się uda?
No, jak się uda, to wie pan, gorzej nie będzie.
No, mamy na razie państwo, może się skończyć.
Nie, nie, a po co, proszę pana, niech pan patrzy. Ukraina.
Analogia, analogia już jest bardzo wyraźna. Mieliśmy już taką sytuację.
No. Nie, nie, ale to wtedy były inne czasy, a teraz są inne. Proszę zwrócić uwagę, na, Bliski, na Bliskim Wschodzie jest takie państwo Liban. To kiedyś była Szwajcaria Bliskiego Wschodu, a bezcenny Izrael doprowadził do tego, że to jest ruina. Ale istnieje formalnie jako państwo, nikt go nie rozbiera. No to wie pan, jest lepiej.
Ale skończyć się może jak rozbiory.
Proszę pana, no zawsze się może skończyć jak rozbiory. To...
Ja nie, ja nie jestem, od razu powiem, przeciwko, powiedzmy, propolskim ruchom i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Tylko chodzi o wyczekanie na odpowiedni moment. Czy to jest ten moment?
A który moment będzie odpowiedni pańskim zdaniem?
Kiedy ci nasi, mm, powiedzmy, obecni panowie sami się chwycą za gardło.
A jak się nie chwycą?
Możemy tylko...
A jak się nie chwycą? Nie, nie, wie pan, to, to by oznaczało, nie, to by oznaczało, że wyrzekamy się wszelkiej inicjatywy.
Nie, możemy zrobić to, co żeśmy zrobili pod koniec osiemnastego wieku. Za, wystartować za szybko. I się skończy tak, jak się skończyło wtedy i będziemy musieli odzyskiwać państwo.
Proszę pana, już
Gdybyśmy wtedy wyczekali, nawet w tej zależności od Rosji, jeszcze dwie dekady, mielibyśmy państwo.
Proszę pana, już mówiłem, już mówiłem, że y, czasy się zmieniają. Tak.
Teraz jest wielka, będzie wielka konfrontacja na świecie amerykańsko-chińska. W jakiejś tam konfiguracji z Rosją, z tym wszystkim.
No i co? Ja myślę, wie pan, ja myślę, że to jest za szeroka perspektywa dla nas, bo y, bez względu na to, jak się zakończy konfrontacja amerykańsko-chińska, no być może się zakończy wojną jądrową, no to wtedy już nie będziemy mieli, wie pan, po, żadnych problemów.
I wzajemnie się zniszczą, osłabią, będziemy my mieli szansę.
Proszę pana, my, myślę, że się pan myli. Myślę, że pan się myli. W związku z tym przypomnę y, strategię elastycznego reagowania. Y, na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych Stany Zjednoczone miały strategię zmasowanego odwetu za rządów prezydenta Eisenhowera. Można ją streścić w krótkich żołnierskich słowach. Walimy ze wszystkiego, co mamy, kto przeżyje, ten wygrał.
Ale kiedy Sowieciarze zbudowali swój arsenał jądrowy, no to już się wyjaśniło, że nikt nie przeżyje. Że nikt nie przeżyje. W związku z tym trzeba było tę strategię zmasowanego odwetu zmienić, odejść od niej i przypisuje się sekretarzowi obrony w latach sześćdziesiątych Robertowi McNamara autorstwo strategii elastycznego reagowania, którą też tak w krótkich słowach można skreślić. Haratamy się, ale na przedpolach. Otóż Polska jest przedpolem. Wie pan, nie wiem, czy pan wie, co zrobiło wrażenie na pułkowniku Kuklińskim. Otóż zrobiło na nim wrażenie to, że w razie konfliktu NATO miało odpalić na terenie Polski czterysta ładunków jądrowych. To oznaczało zagładę naszego narodu, wie pan. O takie są, mogą być konsekwencje konfliktu między, bo ci będą oszczędzać własne terytoria.
Rzecz w tym, żeby ten konflikt nie toczył się na naszym terytorium.
Proszę pana, na to nie będziemy mieli wpływu.
Jeżeli wybierzemy sobie władzę niezależną, która będzie wadziła, wadziła tam funkcją, to tak jak pan mówi, przecież mogą odpalić rewolucję, jak odpalili na Ukrainie.
Proszę pana, no to... Nie, no to mówię panu, że, mówię panu, że y, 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 gdybyśmy się zgodzili, gdybyśmy zaakceptowali ten sposób rozumowania, to właściwie, wie pan, a skąd, jak byśmy, proszę pana, skąd byśmy wzięli to propolskie stronnictwo wtedy? Skąd, gdzie by się narodziło? Kto by go wytrzepał z rękawa?
Buduje, w tej chwili jeszcze nie rządzi, ale jest, powiedzmy, w drugim szeregu.
Albo, ale proszę pana, jeżeli, jeżeli mamy się, że tak powiem, zdać na agenturę,
Dlaczego?
no przecież pan mówi to.
Nie, pozostajemy przy obecnym status quo. Tak?
No, to proszę pana co, pan myśli, że agentura tak będzie się przyglądała, wie pan.
Nie będzie, ale nie będzie tej siły, która będzie, yy, która jest dzisiaj.
Proszę pana, niech się pan nie gniewa, ale za dużo założeń jest w pańskim rozumowaniu.
Dobrze, ale przyjmując pana tezy, przyjmując to wszystko, co pan powiedział, przecież to prosto, prostą drogą prowadzi do tego, że nam tutaj odpalą jakiś Majdan, jakąś rewolucję, coś takiego.
Mogą. Mogą. Mogą i teraz wie pan, tylko pytanie jest, czy jesteśmy na to przygotowani.
No nie jesteśmy.
Czyśmy... A no nie, tak całkiem, wie pan, na przykład co mogłoby się stać najgorszego? No poza tam, nie wiem, wojną jądrową, ale to już wtedy, wie pan, wszyscy byśmy się przenieśli do wieczności i tam byśmy byli zadowoleni.
Może Polska ocalała.
Na, na pewno nie, no to wie pan, jasne, to takie są przepowiednie, żeby Polska ocalała, jasne. No kto ma ocaleć, jak nie my, prawda? Otóż Bo mi uciekł mi wątek.
No może ja powiem jedną rzecz. W tej chwili te stronnictwa są w konflikcie ze sobą, tak?
Przepraszam.
No raczej się tak specjalnie nie dogadują.
Nie. No dlatego...
Ale, ale jeżeli my się wybijemy na tą prawdziwą niepodległość i suwerenność, będziemy każdemu z nich walić. Wtedy, wtedy się podkładamy im, bo jednocześnie wystawiamy się...
No i co? No to proszę pana, to widzi pan, niepodległość jest nam w tej sytuacji potrzebna jak psu piąta noga. No to albo... Nie, więc albo...
Pytanie jest takie, po co w tej chwili to robić?
No.
Po co w tej chwili...
A po co w ogóle to robić w takim razie?
W ogóle suwerenność to bardzo fajna rzecz.
A po co?
Po to, że można być dzięki temu wolnym i bogatym.
No niekoniecznie. Suwerenność? Nie, nie.
Szansa bardzo duża na to, że jeżeli człowiek samodzielnie się rządzi, będzie się rządził lepiej, niż jeżeli nim rządzą.
Nie, a, a skąd? A, a skąd, proszę pana? A skąd? No na przykład, na przykład, proszę pana, Korea Północna. No jest państwem suwerennym, co tu dużo gadać. A chciałby pan tam mieszkać? Ja bym nie chciał.
Ja bym chciał na przykład mieszkać w pierwszej Rzeczpospolitej, która była państwem suwerennym.
To do pewnego momentu.
Która nawet jeszcze wbrew temu, co pan mówił, nawet, nawet nie, nie była zaopatrzona w to, co pan mówił, monopol na przemoc. Bo tam wyrok sądowy nie oznacza przemoc ze strony państwa w jego wykonaniu.
Proszę pana, no,
Nawet tutaj jest państwo niepotrzebne, tak, na marginesie tego, co pan mówił.
proszę pana, no, no nie wiem, czy tutaj, bo to wie pan, w stosunku do szlachty, to rzeczywiście taki szlachcic skazany na wieżę, na przykład górną, która była tam taką karą niezbyt dotkliwą, bo tam mógł gości przyjmować i tak dalej. Natomiast wieża dolna to była kara dotkliwa, to ona się kończyła właściwie, nawet jak wyszedł z, tej, z tego lochu, to, to szybko umierał, bo tam już się nabawił wszystkich możliwych chorób. Otóż to funkcjonowało bez przemocy państwowej, dlatego że Dlatego, że było wysokie poczucie honoru. I człowiek, który by się, był skazany przez trybunał na wieżę, a nie zgłosił się do odbycia kary, no to po prostu...
To tak to nie funkcjonowało.
Jak to nie tak?
Egzekucja prawa wyglądała inaczej.
No.
Po prostu za ścianki lub też stronnictwa trzeba było mieć poparcie, zbierało się grupę, która potrafiła tego skazanego postawić.
Proszę pana, jakby już go postawiła, to on by już honor stracił.
Nie, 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 to tak nie działało.
No widzi pan, no to mamy rozmaite jakieś wersje, jak, jakieś rozmaite, no, no.
Tak to nie działało, ale wróćmy do sedna sprawy. Państwo suwerenne ma możliwości działania we własnym interesie znacznie większe niż państwo zależne. To się chyba zgadzamy, tak?
Ale ma, ale ma również możliwości działania wbrew własnemu interesowi, na przykład z powodu głupoty.
Ale głupoty nie można wyeliminować także w państwie niesuwerennym.
No nie można, ha, nie można. Zresztą tam, wie pan, nawet, tam nawet głupota, tam nawet...
Czynnik głupoty, jednak szansa na to, że, że będziemy wolni, będąc suwerenni i bogaci będąc suwerenni, jest znacznie większa niż będąc niesuwerenni.
Jest taka możliwość, natomiast nie ma żadnej gwarancji. Na przykład jeżeli...
Nie chodzi o gwarancję, chodzi o szansę. Dlatego warto być suwerennym, bo mamy znacznie większe szanse być.
No, ja podzielam pańską opinię, że warto być suwerennym. No to skoro warto być suwerennym, to starajmy się jak najszybciej ten stan osiągnąć, a nie ad calendas graecas go odkładając, aż będzie...
Jeżeli jak najszybsze osiągnięcie tego stanu prowadzi nas do zupełnie yy, skrajnie przeciwnego Ale to akademicka dyskusja jest, może ja mam pytanie.
Więc wrócę, więc wrócę... Nie, nie, wrócę do tego, proszę pana, o czym mówiłem na początku, że polityki nie da się prowadzić bez ryzyka. I nie ma sensu próbować wyeliminować ryzyko, tylko to ryzyko powinno być skalkulowane i to wszystko, co mam do powiedzenia, również na ten temat. Także proszę bardzo.
W takim razie, czy będzie nam się opłacało razem ze Stanami atakować Iran?
Co?
Czy będzie nam się opłacało razem ze Stanami atakować Iran?
Obawiam się, obawiam się, że nie. Obawiam się, że nie. Jaki Polska ma interes w Iranie? Ja też. Ja też nie wiem, w związku z tym chyba nam się nie będzie opłacało. Chyba żeby za to łajdactwo, bo to takie ma cechy łajdactwa, wziąć wynagrodzenie. No to jakbyśmy, wie pan, nie za darmo, to możemy się trochę połajdaczyć. To się możemy trochę połajdaczyć. Ale to tyle. Proszę? Ach, wie pan, no to dlatego mówię, że to jest trochę nieładnie z polskiego punktu widzenia i, i nie, nie, nieprzezornie, dlatego że takie konferencje były co najmniej, znaczy więcej było, ale dwie warto zapamiętać. Otóż w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku taka konferencja była w Monachium. Chodziło o Czechosłowację. Czechosłowacji nikt nie pytał, tam się namawiali, co z nią zrobić. Tak. A druga to była w czterdziestym piątym roku w Jałcie. To się namawiali, co z nami zrobić.